Rozdział pierwszy. Sernikowe kuszenie. W kuchni unosił się niebiański zapach, delikatny, słodkawy, kremowy. Budyń, mały, pulchny mops, zadrżał z zachwytu. Jego nos poruszał się jak radar, próbując wchłonąć każdą cząsteczkę tej cudownej woni. To, to jest, wymamrotał, wytrzeszczając oczy. Sernik! Jego ogonek zwinął się jeszcze mocniej niż zwykle, a łapki same zatańczyły na kafelkach. Serniczek, serniczuś, sernikuleńkuś! Zaszczebiotał, przyglądając się właścicielce, która właśnie wyciągała złociste ciasto z piekarnika. Ostrożnie postawiła je na stole, dmuchnęła na nie i poszła do salonu, zostawiając Budynia samego z największą pokusą jego życia. O tak, to moja chwila, wyszeptał do siebie, podchodząc bliżej. Sęk w tym, że Budyń miał pewien drobny problem, a mianowicie nie był zbyt wysoki. Ba! Był psem o wysokości bochenka chleba, tylko takiego pulchnego, a sernik stał na stole, wysoko, poza jego zasięgiem. <laughs> Potrzebuję planu, pomyślał i zaczął intensywnie rozglądać się po kuchni. Nagle Budyń kątem oka dostrzegł coś za oknem. Na podwórku, w promieniach słońca, majestatycznie przeżuwając źdźbło trawy, stała ona, koza Klementyna. Jej długie uszy poruszały się leniwie, jakby wcale nie zwęszyła nadciągającej afery. Klementynko, kochana złocista, czy ty też czujesz ten wspaniały zapach? Koza wciągnęła powietrze nosem i nagle jej oczy zrobiły się wielkie jak spodki. O nie, to sernik, serniczek, zapiszczała. Ale nam nie wolno go jeść, dodała smutno. Nie wolno to duże słowo, powiedział Budyń, podchodząc do niej z chytrym uśmiechem. Właścicielka jest w salonie i bawi się z Polą, a serniczek jest tu na wyciągnięcie łapy. Taki samotny, opuszczony, przez nikogo niekochany.
On jest kochany, odparła koza. Przez właścicielkę. I jeśli go tkniesz, to ci się dostanie. Ależ Klementynko, moja droga, czy nie masz serca? Wyobraź sobie puszysty, kremowy, rozpływający się w pyszczku. Koza zaczęła przełykać ślinę. No, no może jeden mały kawałek bym zjadła. I właśnie o to chodzi, ucieszył się Budyń. Ale potrzebuję twojej pomocy. Podsadzisz mnie, a ja zgarnę sernik. Klementyna zawahała się. Ale co, jeśli właścicielka się zorientuje? To wtedy ja wezmę winę na siebie. Już ja wiem, jak ją odpowiednio udobruchać, oznajmił szlachetnie Budyń, choć w głowie miał plan, żeby w razie czego udawać, że to koza wszystko wymyśliła. Klementyna westchnęła. Dobrze, ale zróbmy to szybko. Budyniozaur, jak czasem sam siebie nazywał, z zapałem wspiął się na grzbiet kozy. Klementyna lekko się chwiała, ale dzielnie trzymała równowagę. Uważaj! Syknęła. Auć! Nie depcz mi po rogach! O, już go widzę. Jeszcze trochę. Mops wyciągnął łapę w kierunku sernika. Był już tak blisko. Jeszcze kilka centymetrów i...
Budyń, co ty tam robisz?
Głos właścicielki przeszył powietrze jak piorun. O nie, szepnęła Klementyna. I w tym momencie w panice rzuciła się do ucieczki. Zapomniała jednak, że Budyń nadal stoi na jej grzbiecie. A, Klementyna! Wrzasnął, gdy jego cztery krótkie łapki nagle straciły grunt pod sobą. Mops wyleciał w powietrze, jak pluszak wyrzucony przez rozbawione dziecko. O nie, o nie, o nie! I bach, wylądował z impetem na podłodze. Leżał chwilę na plecach, próbując pojąć, co się właśnie wydarzyło. Jego oczy kręciły się w kółko, jakby ktoś wcisnął mu przycisk wirowanie.
Właścicielka podeszła do niego, założyła ręce na biodrach i spojrzała z groźną miną.
Ty mały łobuzie, coś ty znowu kombinował.
Budyń w odpowiedzi spojrzał na nią swoimi wielkimi, mokrymi oczkami pełnymi skruchy. Chciałem tylko popatrzeć. Właścicielka westchnęła. Podniosła go i odstawiła na podłogę.
Żadnych sztuczek, budzioszku.
Koza tymczasem już dawno była na podwórku i udawała, że beztrosko żuje trawę, jakby się kompletnie nic nie wydarzyło. Zdradziecka Klementyna! Pomyślał Budyń, patrząc, jak jego niedoszła wspólniczka ucieka w stronę stodoły. Mops usiadł na podłodze i spojrzał na stół. Sernik nadal tam był. Nietknięty. Pachnący. Cudowny. A, no dobra, nie udało się za pierwszym razem. Ale to jeszcze nie koniec, powiedział do siebie, oblizując pyszczek. Budyniozaury się tak łatwo nie poddają. I z tą myślą zaczął obmyślać nowy plan. Rozdział drugi. Próba przekupstwa. Budyń leżał w swoim legowisku, patrząc tęsknie w stronę kuchni. Sernik nadal stał na stole, złocisty, pachnący, idealny, ale wciąż poza jego zasięgiem. Nie mogę tego tak zostawić. On się czuje taki samotny. Widzę, jak na mnie patrzy. Mamrotał do siebie. Nie po to natura obdarzyła mnie sprytem i determinacją, żebym teraz się poddał. Koza Klementyna zawiodła, zdradziła go i uciekła, ale to nic. Budyń nie potrzebował jej. Wystarczyło znaleźć kogoś innego, kogoś bardziej kompetentnego. I wtedy, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, jego umysł wychwycił coś, co było spełnieniem jego pragnień. Na parapecie, zwinięty w kłębek, spał sobie Miecio. Szary kot ze spojrzeniem, które mówiło: nic mnie nie obchodzi, wszyscy jesteście poniżej mojego poziomu.
Budyń podszedł bliżej i chrząknął. Miecio! Kot nawet nie drgnął. Mieciuniu, Mieteczku! Nadal nic. Panie Mieczysławie! Kot otworzył jedno oko, spojrzał na mopsa i przewrócił się na drugi bok. Czego chcesz, tłusty klopsie? Budyń zignorował tę obelgę. Miał misję. Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia? No już odrzucam, mruknął kot i przeciągnął się leniwie. Nie tak szybko, mój aksamitny przyjacielu. Budyń wskoczył na kanapę, żeby być na wysokości kociego pyska. Mam plan. Plan, który sprawi, że obaj wyjdziemy na zwycięzców. Miecio oblizał łapę. Wątpię, czy któryś z twoich planów się kiedykolwiek udał. Posłuchaj! Mops wskazał nosem w stronę kuchni. Na stole stoi sernik. Kot zerknął w tamtym kierunku i wzruszył ogonem. No i co w związku z tym? I jeśli mi pomożesz, dostaniesz swój udział. Nie jadam sernika. Budyń aż się zatoczył z niedowierzania. Słucham? Nie jadam sernika, powtórzył kot, ziewając. To ciasto dla plebsu. Prawdziwe koty jedzą kremówki. Miecio, ale to nie jest zwykły sernik. To puszysty, kremowy, rozpływający się w ustach cud. Kot spojrzał na Budynia jak na szaleńca. Da, czy ja wyglądam jak ktoś, kto ma ochotę na puszyste, kremowe cuda? Budyń odetchnął głęboko. Wiedział, że będzie ciężko, ale nie zamierzał się poddawać. Słuchaj, nie musisz go jeść. Potrzebuję tylko, żebyś go lekko przesunął ze stołu. A co ja z tego będę miał? Mops wytężył umysł. Cokolwiek zechcesz. Miecio zastanowił się chwilę, po czym jego oczy zalśniły złowieszczo. A chcę twoje legowisko. Że co takiego? Mówiłeś, że cokolwiek zechcę. Chcę legowisko. Budyń spojrzał na swoje ukochane, mięciutkie posłanie i przełknął ślinę. Na jak długo? No zawsze. Bez przesady! Mops aż podskoczył. Najwyżej na jeden dzień.
Kot wzruszył ramionami. Nie ma umowy. Budyń warknął pod nosem. Dobra, dobra, weź to głupie legowisko. Miecio przeciągnął się i leniwie zeskoczył z parapetu. No dobra, ale to będzie szybka akcja. Patrz i ucz się, mały. Kot wskoczył na stół, spojrzał na sernik i zamiast go strącić, zaczął zajadać okruszki ze stołu. Budyń aż się zapowietrzył. Miecio, co ty wyprawiasz? Dżem. Miałeś strącić sernik. Kot spojrzał na niego leniwie i przesunął delikatnie ciasto. Gotowe, nie ma za co. I zeskoczył ze stołu, zostawiając mopsa w stanie absolutnego osłupienia. Że co, to wszystko? Miecio przeciągnął się, oblizał pyszczek i wskoczył do legowiska Budynia. Mmm, miło się handlowało. Co by o tobie nie mówili na podwórku? Interesy robi się z tobą dobrze. Mops patrzył na niego, otwierając i zamykając pyszczek jak złota rybka. Ty, ty podły! Miecio tylko zamknął oczy i zamruczał z zadowoleniem. Budyń poczuł, jak wzbiera w nim fala gniewu. Nie, nie, nie! To nie może się tak skończyć. Obrócił się na pięcie i spojrzał na kuchnię. Plan z Klementyną zawiódł. Miecio go oszukał. Ale Budyń nie zamierzał się poddawać. Czas na misję ekstremalną. Rozdział trzeci. Operacja Korniki. Budyń siedział przed swoim legowiskiem, kipiąc ze złości. Nie dość, że nadal nie miał sernika, to jeszcze Miecio zajumał mu jego ukochane posłanie. Kot zwinął się w kłębek i mruczał z satysfakcją, jakby właśnie wygrał na loterii. To jest skandal! Warczał pod nosem Budyń. Nie miał zamiaru się poddać. Miał w sobie za dużo honoru i łakomstwa, żeby tak po prostu odpuścić pyszniutki sernik. Potrzebował jednak nowego planu i nowego wspólnika.
Kogoś, kto zrobi dokładnie to, co mu każe. Kogoś łatwego do zmanipulowania. I wtedy przypomniał sobie o Zośce. Kura Zośka była naiwna, jak dziecko we mgle. Jeśli ktoś jej powiedział, że słońce jest tak naprawdę ogromnym jajkiem, gotowa była w to uwierzyć. Budyń już kilka razy wykorzystywał ją do różnych planów. Na przykład wmówił jej, że jeśli trzy razy dziobnie właścicielkę w but, to dostanie dodatkową porcję ziarna. Jednak jedyne, co dostała, to złowrogie spojrzenia właścicielki. Krótko mówiąc, Zośka była idealnym kandydatem. Mops podszedł do kurnika i zobaczył ją, jak siedzi na grzędzie i z zaangażowaniem wpatruje się w ścianę. Zośka, sprawa życia i śmierci! Zawołał dramatycznie. Kura podskoczyła tak wysoko, że prawie spadła z grzędy. Co? Gdzie? Kto umiera? Wszyscy! Budyń złapał się za głowę. Farma jest w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Zośka zrobiła wielkie oczy. Że co? Ale jak to? Korniki, Zośka, korniki zaatakowały dom. Kura zamarła. Koko korniki! Tak malutkie, wredne potwory. Wgryzają się w stoły, potem w podłogi, a potem... W ludzi? Zapiszczała przerażona. No, jeszcze nie, ale to kwestia czasu. Zośka zaczęła panikować. O nie, a co mamy zrobić? Trzeba je znaleźć i zniszczyć. Budyń westchnął ciężko, jakby dźwigał na barkach cały świat. Właśnie dlatego do ciebie przyszedłem, Zośka. Ty jesteś jedyną nadzieją tej farmy. Kura aż się wyprostowała z dumy. Ja? Tak. Masz najlepszy dziób do poszukiwań w drewnie. Korniki wydrążają małe dziury i trudno je dorwać. Widziałem ci w akcji, jak zbierasz robaki. Żaden ci nie umknął. Z kornikami też dasz sobie świetnie radę. Zośka nie była pewna, czy to komplement, ale kiwnęła głową. Dobrze, ale gdzie ich szukać?
Budyń zerknął w stronę stołu, na którym wciąż leżał sernik. Widziałem, że zadomowiły się w kuchennym stole, ale one są sprytne, mogą się dobrze ukrywać. Kura czym prędzej podbiegła do kuchni i zaczęła rozglądać się pod stołem. Widzę jakieś okruszki, ale korników nie ma. To znaczy, że się chowają. Cwane bestie, ale nie z nami te numery. Budyń udawał, że nasłuchuje. Czekaj, czy ty to słyszysz? Zośka zastygła, nadstawiła ucha i... Budyń zaczął drapać łapą nogę stołu, wydając przy tym ciche skrobanie. A słyszę! Wrzasnęła kura. One już tu są! Pożerają stół! Szybko, Zośka, musisz je wypłoszyć. Jak? Na pewno dobrze się schowały, jak tylko zobaczyły taką specjalistkę jak ty. Wiedzą, że nie mają z tobą szans, więc jedyny ratunek dla nich to ukrycie się pod obrusem. Musisz je stamtąd wykurzyć, zanim uciekną na dobre. Zośka nie myślała długo. Wskoczyła na krzesło, chwyciła dziobem róg obrusa i pociągnęła całą siłą. Do ataku! Wrzasnęła bojowo. Obrus zjechał ze stołu, a razem z nim sernik. Budyń tylko na to czekał. W jednej chwili rzucił się do akcji, złapał sernik w zęby, owinął go obrusem i uciekł, zanim ktokolwiek zdążył się zorientować. Kiedy właścicielka wbiegła do kuchni, zobaczyła tylko Zośkę stojącą na stole, rozglądającą się chaotycznie.
Zośka, znowu coś kombinujesz?
Ko, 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 korniki! Jąkała się kura.
I gdzie jest mój sernik?
Zośka spojrzała na pusty stół, potem na podłogę, potem na swoją właścicielkę. I tak się zdenerwowała, że z wrażenia znienacka zniosła jajko, które potoczyło się po podłodze jak mała piłeczka. Tymczasem Budyń był już bezpieczny w swojej budzie. Siedział owinięty w obrus, jak w królewską pelerynę, a przed nim stał jego upragniony, cudowny, pachnący sernik. Zwycięstwo! Wyszeptał triumfalnie. Bez chwili wahania rzucił się na ciasto.
Kęs za kęsem pochłaniał sernik w rekordowym tempie, aż jego brzuch zrobił się okrągły jak piłka. Ale im więcej jadł, tym mniej się cieszył. Aż w końcu... O, nie! Jęknął, kładąc się na plecach i trzymając się za brzuch. To była straszna pomyłka. Zjadł za dużo. Mój brzuszek! Kwilił, przewracając się z boku na bok. Po chwili usłyszał znajomy głos. I jak tam, geniuszu? Budyń otworzył oczy i zobaczył Miecia, który siedział obok, patrząc na niego z rozbawieniem. Źle, bardzo źle, jęknął mops. Kto by pomyślał, że pazerność może się tak skończyć? Mruknął kot, przeciągając się leniwie. Miecio, proszę, zrób coś. Kot zamyślił się. Mogę ci oddać twoje legowisko. Budyń podniósł się z trudem, spojrzał na niego błagalnie. Naprawdę? Pod jednym warunkiem. Jakimkolwiek. Nigdy więcej nie będziesz próbował kraść sernika. Budyń przełknął ślinę. Z sernikiem było cudownie, ale konsekwencje były straszne. Dobra, zgoda. Miecio wrócił z powrotem do domu na parapet, zostawiając mopsa w swojej budzie. No i widzisz, Budyń, czasem lepiej nie kombinować. Mops zamknął oczy i westchnął. Miał dość przygód na dzisiaj, ale w głębi serca wiedział, że to jeszcze nie koniec. Bo jeśli nie sernik, to może za kilka dni właścicielka upiecze coś innego. I wtedy Budyń znowu ruszy do akcji.